To jedno z najstarszych więzień w kraju. Liczy ponad 100 lat. Za jego murami wyroki odsiadują głównie recydywiści oraz osoby z zaburzeniami psychicznymi. Swoją dzisiejszą zmianę zaczyna starszy oddziałowy Marek Szczerkowski. W służbie więziennej od 23 lat. Jednym z obowiązków funkcjonariusza jest nasłuchiwanie oraz obserwacja zachowań osadzonych.
Usłyszałem głośny śmiech, głośną muzykę.
Sierżant Szczerkowski niezwłocznie udał się do celi, z której dochodziły niepokojące odgłosy.
2 lata, a jakoś zleci.
Ale ziomek, dobrze, dobrze trafiłem z tobą w tej celi.
No jak pojadę się rządzić.
Będziemy rządzić! Będziemy rządzić!
Kurwa, damy radę, kurwa.
Jak?
Ci powiem,
Zdrowie? Pij?
ale ty masz łeb.
Pij.
Zabieram je już stąd, wiesz?
Dasz radę, dobre jest?
Co tam się stało? Osadzony.
Bardzo się ma stać, panie sierżancie.
Siku byłem!
A co tak głośno tutaj jest?
A nie, to nic, to nie my, to obok chyba.
To nie my!
Czemu się chwiejesz?
Ja?
Co jest?
Nie no, panie sierżancie, wszystko w porządku.
Co wy tam pijecie?
Dobrze się trzymam.
O, coś oddziałowy już.
0,30 zgłoś się do 130. 0,30, tu na celi 274 jest głośno, chyba coś tam piją, także są pod wpływem chyba jakiegoś alkoholu może, bo się chwieją i niewyraźnie mówią. Możesz przyjść na trzeci?
Tak, przyjdę, to mi wszystko wytłumaczy.
Jeżeli strażnik podejrzewa, że osadzeni mogą być pod wpływem alkoholu, to sam nigdy nie wchodzi do celi. Obowiązkowo powiadamiany jest dowódca, który przychodzi ze wsparciem. W przypadku, gdyby sytuacja okazała się prowokacją, przewaga liczebna funkcjonariuszy musi być znacząca.
Chyba są pijani, bo dowódca zobaczy. Niewyraźnie mówią, chwieją się.
Stańcie sobie przy ścianie, tak?
Ale przy której?
Stoimy!
No stój do ściany.
Ale której?
Stoimy przy ścianie.
Dobra, chodź. Jeden wychodzi. Pomału.
Panowie, co się stało?
Nic, wszystko w porządku oddziałowy.
Kontrolę tu zrobię.
Ale leci alkoholem, weź sprawdź.
Funkcjonariusze muszą przeszukać każdy zakątek celi. Butelka po szamponie, plastikowy pojemnik lub wiaderko to doskonałe miejsce na ukrycie tzw. Zacieru.
Macie?
Coś jest. Tutaj mieli schowane.
Pokaż. O. No, to zaraz zaniesiemy, dowódca zobaczy, nie?
Widać nawet, jak pracuje, nie?
Zimą w okresie grzewczym osadzonym łatwiej go zrobić, ponieważ ciepło przyspiesza proces fermentacji drożdży zawartych w chlebie. Osadzeni zostają natychmiast przeprowadzeni do dowódcy na rozmowę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co się stało, panie osadzony?
A tam wie pan.
Czyje to jest?
No nasze.
A co to jest?
Już prawie zrobione.
No, prawie zrobione.
Tak? Czy pan osadzony poddaje się badaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu?
Pewnie.
Proszę bardzo, 10. dzisiaj. Tu na dole, czytelny podpis. Dmuchamy do czasu, aż puchnie w alkomacie, tak? Proszę bardzo.